Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy Minecraft Skyblock. Wiem, że dawno nie było tej serii. Miała częściej się pojawiać. Miała. I tak. I zacznijmy mini maraton. Jeśli pod tym filmem zostawicie 4 łapki w górę, to następny film ze Skyblocka pojawi się już w poniedziałek. No. Nie kłamę. Steve aż mrugnął. Czyli prawda. Dobra. Zacznijmy, bo dzisiaj mamy dojść do pszczelej wyspy. Pszczelej. Miodowej bardziej. No. Dobrze. I chcę pozdrowić jedną osobę, która napisała ja. Widać, że oglądała film do końca. Chris Ninja, pozdrawiam cię, jeśli to oglądasz. To fajnie. I jeszcze są dwa puste miejsca. To teraz, kto chce tutaj, żeby jego nick był, to zachęcam napisać w komentarzu ja. I wpiszę nick. Dwóch osób, które pierwsze napiszą to. Dobrze. Ale teraz pójdźmy do dalszej części materiału. Dalszej części. Dobra. Teraz zbierzemy drewno, żeby zbudować most. Bo jakoś trzeba przecież dojść tam. No. Zbierzemy i w następnym odcinku, już mówię, pójdziemy do wyspy z Horusami, portalem do Endu. Widzę, że to portal. To mam nadzieję, że... No nie chcę takiego szybkiego endgame'u. Ja nie wiem, czy ja to smoka pokonam. Ja nie jestem najlepszy w tym Minecrafty. Dobrze. Przerobimy wszystko na deski. I żeby jeszcze oszczędniej, na pół bloki. Odłożymy tutaj najważniejsze rzeczy, żeby nie stracić. Jakbym spadł niechcący. No i dobrze, zaczynamy. Okej, się wystraszyłem już. Nie wiem, czy to dobre robić na tej wysokości mosta, ale zrobimy. Dobra. No. I też napiszcie w komentarzu, czy graliście kiedyś w Skyblocki. Bo mnie będzie ciekawić. I w ogóle na jakiej wersji Minecrafta. Bo jak ja widzicie, ja gram na Bedrock Edition. Nie gra się źle. Ale tak szczerze wolę Java. A czemu nie nagrywam, to jak odpalam nagrywanie, to mi mam lagi. I nie chcę, żebyście widzieli film w 2 FPS-ach. Nie no, aż tak to nie. Wiecie, 20 FPS-ów mam i nie chcę, żebyście widzieli nie w najlepszej jakości film. A tutaj, na tej wersji, chociaż zobaczycie to cały film lepiej wyglądający. Dobrze. Już prawie jesteśmy przy... Tak, zaraz wyspa to jest. Wrócimy się po budulca i już weźmiemy przy okazji kill off. Bo chcę rozkopać, zobaczyć, co tam jest.
Cisza. Cisza. Jeszcze dużo. Dobra. Czemu drzewko nie odsadziłem, nie zajarzyłem, co robię. Jakbym odsadził drzewko. Dobra. To tak. To zrobimy tak, tak. Odsadzimy drzewko. Pokopiemy trochę kobla. Skyblock to trzeba trochę pokopać, jak na skyblocka przystało. Ciekawi mnie naprawdę ta wyspa z portalem do endu. No w następnym odcinku pójdziemy, mam nadzieję, że już w poniedziałek. A jak nie wbijecie tego progu łapek, to film się pojawi w środę. To nie jest duża różnica, no ale jak chcecie szybciej, to zostawcie. Dobra. Już mam. Już idę dokończyć most. Mam nadzieję, że tyle starczy. Wylejemy też tutaj wodę, żeby mieć bezpieczny punkt taki na mapie. Że wiecie, jak spadnę, żeby do wody spaść. Bo nie chcę stracić cenności tak zwanego drewnianego kilofa. Dobra. Idę teraz, no, zebrać więcej materiałów. Chyba to będzie. Nie mam na siekierę? Mam. To zbieram na siekierę. I zetniemy te drzewo, co jest na prawo. No i tak. Coś miałem mówić i mi wywiało. Dobra, zetnijmy drzewo. To może się przypomnę potem. A, że trzeba zebrać sadzonkę, bo jak widzicie, trochę źle zrobiłem, że nie zebrałem z tamtego drzewa. Zaraz się skończą i będzie tak trochę ciężko przejść tam dalej. No ale dobra. No, naprawdę? Dobra. Już myślałem, że nic nie dropło. Ale to złe, bo taki pech na filmie. Dobra. Z tyle powinno starczyć. Jeszcze wezmę, nie wiem, to półkole? Takie trochę dziwne półkole. Enderperła. Okej. Czyli fajnie. Nie powiem, że nie.
Czy już mogę postawić blok na tym? Proszę. O, mogę, mogę, mogę. Dobra. Jest perełka. Cyk. Zebrana. Otwierać? Otwierać czy nie? Dobra, otwieramy. Co? Okej. A jest uli dużo, a są pszczoły? Bo tak trochę się zaciąłem. Bo jest dużo uli, naprawdę dużo. Ale chyba pszczół nie ma. Nie rozwalę, żeby zobaczyć, czy są pszczoły. Nie myślcie o tym. Zaraz mnie urządlo i wcale nie będzie z nich pożytku. Dobra, ale trochę bloków miodu będziemy mogli pozbierać. I popodmieniać na drewno, żeby nie uciekli jak są. Albo o tak zrobić, że jak będzie się przechodzić, będzie widać, czy są. O, dobre. I przy okazji zbierzemy lampy. No. Dobrze. Wracamy teraz na wyspę. Perełkę włożymy w ramkę może. Niech stoi gdzieś na wyspie. Tam na dolnej części, bo to część mieszkalna, tak uznałem. No i odłożymy to. Tutaj filar stoi taki, dobra. No i pięknie wygląda. Pięknie. Dobra. To... Tak, miałem nadzieję, że będą pszczoły. Ciągle nie wiem, czy są. Czy nie. Jeszcze raz się przejdę zobaczyć. Nie wiem, może... Nie wiem, się wyspawnowały, czy coś. Nie wiem, no... Nie wiem, nie wiem. Jak wy wiecie, to możecie coś napisać z tym, no bo... Boję się rozwalić ul, ale mogę jeden rozwalić. Chyba się potem odgniewają pszczoły. To trzeba gdzieś... Tutaj jest ul? Tak, to trzeba zrobić. Prawie. Tak blisko. Weź się. O, się wystraszyłem, że spadnę już. Teraz zobaczymy. Są, są, dobra, są, to był zły pomysł. Czekajcie, co? Okej. O, ta, fajnie! Fajnie, przepraszam, że podniosłem głos. <laughs> Ale... Mogliście teraz ogłuchnąć, ale fajnie. No. Myślałem, że gram na Peacefulu i temu mnie nie biją. Od razu takie skojarzenie, a ja zajarzyłem po tym, że na hardzie gram. Chyba, jak dobrze wiem.
Dobra. Śmieszna z nimi historia. Jeszcze raz przypominam o tabliczkach i napisaniu ja w komentarzu. Jedno nasionko. Jedno, naprawdę, nie wiem. <laughs> Dobra. Dzisiaj takiego farta mam w nieszczęściu, że po prostu tak fajnie, że mamy tą wyspę. Dużo złota mamy, jak widzicie. No, ale nie mamy żelaznego kilofu, co jest trochę smutne. Ale dobrze, to już film trwa 10 minut, więc chciałbym z wami się pożegnać. Zachęcić do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. I zobaczeniu moich poprzednich filmów. Są tutaj w prawym górnym rogu, możecie je zobaczyć. No, to tak z grubsza tyle. To do zobaczenia. Cześć. Pa.